Nie bój się zaryzykować. Działaj! 2 kilometry. Dużo? Mało. Czy to legalne wyprzedzanie prawym pasem? Nie wiem, nie mi oceniać, ale działaj, rób to! To nie jest tylko wyprzedzanie lewym pasem i blokowanie. Zrobiłem trzy okrążenia dookoła tej hali, bo nie mogłem znaleźć mojej rampy. Powiedzieli mi rampa numer 10. Jak się okazało, moja rampa numer 10 jest tutaj. A z zewnątrz tego kompletnie nie widać. I bym sobie tak jeździł dookoła, bo ci Węgrzy ani po angielsku nic w ząb. No i teraz, kurwa, przecież ja to chyba powinienem mieć i tak tyłem wstawiony. Nie wiem, co się dzieje, czy dzisiaj nie ma kto robić, bo zazwyczaj na tym magazynie tak z pół godziny auto i wyjazd, nie? A dzisiaj w 3 godziny tylko dwa auta. No ale widzę, że jest jeden wózek i tu taka starsza pani sobie nim jeździ. I tak widać powoli, może się uczy, nie mam pojęcia, no. I teraz właśnie poszła sobie za palety się schować, pauzę sobie zrobić. No ja rozumiem, no przecież roboty trzeba szanować, nie ucieknie. <laughs> Ale dlaczego w piątek, kiedy mi się spieszy <laughs> i nie zjadę i jedenastkę trzeba będzie walnąć? Kurwa, nie zdążę! No nie zdążę! Ja pierdolę! 500 metrów! Kurwa! Kurwa. Ja pierdolę. Idzie? Idzie, kurwa, dobrze jest. Jak nie, to trochę przestawię. Piątek, powrót do domu. No jakby w tej robocie wszystko się zgadza, nie? Jakby po staremu środek skrzyżowania padł. Zakaz na Czecha, no to mówię, wlecę od razu przez te Katowice, zjebana droga, ale chuj. A tu tunel zamknięty i Dominik leci na Czecha na zakaz. Kurwa! <laughs> Byle ich nie było, ale zawsze są! A, metrów mi brakuje! To daj tam mi trochę! Jebią się tymi tirami, wyprzedzają się pół dnia, nie ma jak ich wyprzedzić. Panie, idź pan w chuj z tymi tirami, nie no, nie da się jechać, no. A, jest, jest, jest! Woohoo! Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije!